Hej, z tej strony Ola. Witam w kolejnym odcinku naszego bloga. Dziś opowiem Wam o aplikacji Braintronics. Braintronics jest to autorska aplikacja firmy Casada, dostępna we wszystkich fotelach masujących oraz macie masującej Quattromed 5. Łączy ona muzykę relaksacyjną z delikatnym i płynnym masażem na fotelu masującym lub macie. Pozwala zrelaksować zestresowany umysł i pomoże rozluźnić ciało, zapewniając głęboką, kompleksową relaksację całego organizmu. Braintronics opiera się na audiostymulacji fal mózgowych. Oznacza to, że za pomocą fal dźwiękowych o określonej częstotliwości stymulujemy mózg do produkowania zrelaksowanych fal mózgowych, a tym samym do relaksacji. Jak korzystać z aplikacji Braintronics? To bardzo proste. Zaczynamy od pobrania na telefon bezpłatnej aplikacji z App Store lub Google Play. Następnie zakładamy konto użytkownika. Pamiętajcie, żeby włączyć w telefonie Bluetooth i włączyć swoje urządzenie. Może to być fotel masujący lub mata masująca Quattromed 5. W prawym górnym rogu ekranu wybieramy ikonkę fotela, a następnie z listy, która się wyświetli, wybieramy nasze urządzenie do sparowania. Gdy urządzenie zostanie połączone, wracamy do biblioteki mediów. Znajdziecie tu ponad 30 różnorodnych programów relaksacyjnych. Wybór programu spowoduje uruchomienie ścieżki dźwiękowej zsynchronizowanej ze specjalnym kojącym programem masażu. Na pewno każdy znajdzie ścieżkę dźwiękową dla siebie. Możecie wybrać kojące odgłosy natury lub ścieżkę z lektorem, który przeprowadzi Was przez medytację. Taka sesja relaksacyjna jest niezwykle przyjemna i wyciszająca. Można nawet zasnąć w jej trakcie. Zachęcam Was bardzo gorąco do skorzystania z aplikacji Braintronics. A teraz Was zostawiam. Idę się odprężyć. Do usłyszenia.